Siemano wszystkim, znowu mam problemy z kamerą, właśnie nagrałam bardzo śmieszny początek do filmu, ale mi się kamera wyłączyła! Ja nie wiem, co się dzieje, moi drodzy. Dzień dobry, jest piątek, piątunio. Jestem bardzo zmęczona, nawet mi kawusia nie pomogła. Bardzo trudny tydzień szkolny był. Jeszcze w ogóle włosy muszę uczesać, a szkoła się zaczyna za 10 minut, teraz spóźniona jestem. Trochę mnie głowa boli, kawa mi nie pomogła, dalej jestem zmęczona, ale i wszystko jest okej, bo później się idę najebać. Żartuję! Ja nie robię takich rzeczy, tylko dlatego, że mam 18 lat, to nie znaczy, że będę robiła takie rzeczy. Nigdy w życiu nie piłam alkoholu. Idę po prostu z koleżanką, idziemy do jakiegoś tam pubu, baru, coś takiego, mam stolik dla nas. Po prostu, bo był bardzo trudny tydzień szkolny i ogólnie mnie nie było na jej urodzinach i ja nie miałam żadnej jakby imprezy urodzinowej, więc po prostu spotkamy się, wypijemy kilka drinków, zobaczycie Pusheen Girl pijaną. Żartuję. I ogólnie pierwsza klasa, mam kartkówkę z biologii, o której zapomniałam. Po szkole, moi drodzy, mamy tak, mamy pumpkin spice latte z cynamonem. Mniam, wygląda troszeczkę mleczna, źle zrobiłam, sorki, ale jest zajebista. I tutaj mamy kawałek babki cynamonowej, którą zrobiłam. <laughs> To jest brązowy cukier. Już jej nie ma, a zrobiłam dwie babki. Szczerze, troszeczkę takie małe, ogólnie trochę takie suche, ale wyszło ok. No i muzyczka. Przyszedł ten czas, żebym zaczęła się malować, bo jest już 16 i wujek pewnie się z tego śmieje, ale mam tutaj swój makeshift statyw. Jesteście na jednej doniczce, trzech książkach i świeczce, bo zapomniałam, mój statyw jest w Polsce. Mam nadzieję, że moja kamera mi nie spadnie.
Too bad.
I wiecie co?
A wyłączał ci się dzisiaj?
Dzisiaj?
No.
Raz jak nagrywałam rano, ale wujek, wiesz co? Akurat w takie dni, kiedy chcę się ubrać tak ładnie, sukienka, szpilki, to jest 12 stopni!
Pogoda jest piękna. Ubierz se kożuch.
Nie mam.
<laughs>
Nie mam kożucha.
Dam ci mój płaszcz.
Dziękuję. I ogólnie ostatnio zaczęłam nagrywać live'y na TikToku. Już mam 18 lat, mogę takie rzeczy robić. No i strasznie się wam spodobały te live'y. Więc ja teraz jestem jedną z tych dziewczyn. Tap, tap, tapujemy, tapujemy, tapujemy. Pizza, ice cream. Będę codziennie na live, żartuję. Kiedy będę mogła, to może wpadnę. I tutaj mam zieloną herbatkę. Ja 4 lata temu miałam obsesję na punkcie zielonej herbaty. Uwielbiałam. To nawet nie chodzi o matchę. Po prostu chodzi o normalną zieloną herbatę. Uwielbiałam, piłam codziennie, chyba z 5 szklanek dziennie, kubków dziennie. No i pierwszy raz piję ją od 4 lat, więc próbujemy, zobaczymy, czy będzie mi tak smakowała, jak mi kiedyś smakowała. To jest ogólnie chyba ta sama marka. Okej, żałuję, że dodałam cukier, bo jest taka Taka mdła. Ja zawsze chyba właśnie zastanawiałam się, czy ja piłam z cukrem, czy bez cukru, ale ewidentnie bez. Ale i tak jest dobra, zdrowa. Nie, że ja jestem jakąś fanatyczką bycia zdrową, bo przed chwilą wpierdzieliłam całą pizzę. Ale no, zaczynamy malowanie. Teraz tak, ja nie jestem żadną beauty guru, ani nic takiego, ale zawsze się mnie pytacie... O Jezus Maria, okropne <laughs> światło! Zawsze się mnie pytacie, jak ja robię takie moje fancy makeup look. Dla mnie to jest zawsze cut crease. Zawsze cut crease, który się nauczyłam od Jeffree Star i od James Charles. I po prostu tak zawsze robię na jakieś większe imprezy i dzisiaj też będę robiła, więc zrobię wam taki mini tutorial, jak ja robię cut crease. Więc najpierw biorę taki fluffy pędzelek, dostałam go na urodziny od koleżanki i biorę, to jest moja paletka dosłownie do wszystkiego, do konturowania, do oczu, do czasem używam jako puder, bo tutaj mam takie jaśniejsze kolory i do kresek. I wybieram ten taki najchłodniejszy. Zawsze bym wybierała ten, ale ostatnio się przerzuciłam na chłodniejsze odcienie, więc po prostu daję troszeczkę i smaruję moje oczy. I próbuję tak troszeczkę wyjechać dalej niż moja brew, żeby to po prostu podciągnęło troszeczkę moje oczy. Teraz robimy drugą stronę. I nie bójcie się dawać dużo, dużo pigmentu, bo i tak to później jakby będziemy troszeczkę przykrywać. To nie musi być jakieś idealne, ja po prostu smyram sobie, smyram. Ja ogólnie nauczyłam się sama robić makijaż. W wieku 11 lat po prostu zawsze się po prostu zaczęłam się tym interesować i zaczęłam próbować różne takie kolorowe. Używałam podkład cioci Jagi, <laughs> który był za ciemny na mnie, bo ciocia Jaga to jest taka czekoladowa bomba, a ja jestem... <laughs> Przepraszam, ostatnio ciocia się na mnie patrzy i mówi: Jezus Maria, Weronika, jak ty jesteś jasna! I teraz biorę taki pędzelek. Normalnie używam mniejszego, ale dzisiaj myślę, że wypróbuję może ten. I biorę korektor. To jest korektor Sheglam, nie pamiętam, jak się nazywa, ale ja go uwielbiam, ja go już od 2 lat używam. Ogólnie to muszę sobie kupić jakiegoś innego wypróbować, bo <laughs> non stop tylko używam go i on, powiem wam, że on mega kryje, tylko że on jest trochę taki suchy. Ale dobra, bierzemy pędzelek, dajemy na rączkę, dajemy dosłownie troszeczkę, bo najpierw musimy zrobić jakby kształt. Ja was tutaj przybliżę, żebyście widzieli. Zamykamy oko i teraz tak, widzicie jak, no znaczy nie wiem, bo ja mam hooded eyes, więc mi naturalnie się pojawia taka kreska. Po prostu bierzemy pędzelek w kącik i robimy Taką kreskę podciągniętą do góry. I jakby po prostu tak jak nam oko się zamyka, to tam właśnie jedziemy tym pędzelkiem. Nie bójcie się, to też nie musi być... Znaczy, to jest chyba najtrudniejszy step tego makijażu. Trzeba po prostu uważać. I nie wiem, czy ogólnie się tak robi cut crease. Ja po prostu, to jest taka moja łatwa metoda. Nie wiem, nawet nie pamiętam, jak to oni robili, ale po prostu tak i otwieram oko, patrzę i czasem po prostu biorę troszeczkę więcej. Tutaj wypełniam i daję tak bardziej do góry. I na samym końcu biorę trochę więcej i po prostu wklepuję to. Klep, klep, klep. I to też zawsze można poprawić beauty blenderem. Ja to poprawiam beauty blenderem, żeby tego korektoru nie było za dużo. Teraz <laughs> zamykam oko, żeby mi się to nie rozmazało. Dostałam paletkę na urodziny od siostry Pusheen Boya i chyba użyję ten odcień, już go używałam. I po prostu bierzemy, o kurde, jaki ładny. Bierzemy i wklepujemy w ten korektor. O kurde, ładny odcień, ale chyba zmienię na jakiś inny. I teraz troszeczkę ciemniejszym cieniem po prostu tutaj wyblendowałam troszeczkę wszystko, żeby więcej się działo na tym oku i po prostu teraz normalnie robię kreskę. Dzisiaj szczerze trochę ten cut crease mi wyszedł słabo, ale to dlatego, że tak naprawdę się nie starałam. I ja go zawsze robię przed makijażem twarzy. Nie wiem, czemu dzisiaj zdecydowałam zrobić makijaż twarzy najpierw. Więc no i końcowo użyłam tą paletkę Sweet Peach Too Faced i użyłam ten odcień, to jest mój ulubiony na cut crease, i ten odcień ciemniejszy do blendowania. Wymalowana i problem jest taki, że bo za mną zawsze jest problem, zawsze są problemy. Miałam pomysł na fajny outfit. No i niestety tego outfitu nie zrobimy, dlatego że ten top już miałam na sobie tydzień temu i aktualnie jest w pralce, więc niestety. Bo ogólnie mam taką granatową spódniczkę, w której nigdy nie chodzę, bo nigdy nie mogę znaleźć jakiegoś topu, który będzie mi do niej pasował. No i tak myślałam, kurde, co bym mogła z nią ubrać, bo wreszcie bym chciała ją po prostu wykorzystać. No i wpadłam na pomysł, że ubiorę, bo ta sukienka jest granatowa, żebym ubrała brązowy top i mam brązowe szpilki. Bym ubrała brązowe szpilki i bym wyglądała zajebiście. I nawet nie mogłam wypróbować, zobaczyć, czy ten outfit jest w ogóle fajny, bo ona poszła do prania. Ale dobra, następnym razem. <gasps> Ja nawet nie wiem, czy ta spódniczka nie została w Polsce. Prawdopodobnie została w Polsce. Ciuchy, znaczy może nie większość ciuchów, ale moje takie <laughs> fancy ciuchy zostały w Polsce. Ale mam kilka tutaj sukienek, więc myślę, że ubiorę beżową sukienkę, którą ubrałam na moją imprezę urodzinową w tamtym roku, kiedy miałam 17 urodziny. Myślę, że ją ubiorę. Ona jest taka asymetryczna, bardzo ładna, bez szelek, beżowa z takimi kwiatkami. Kupiłam ją w Bershce i ona kosztowała 29 euro. Pokażę wam mój outfit. Znowu mam nadzieję, że mój aparat nie spadnie. Mój outfit, moi drodzy, nie jestem goła, fu. To jest ta sukienka z tamtego roku. Powiem wam, że w tym roku ona jest trochę, kurde, ciasna dla mnie. Ale włożyłam ją może też dlatego, że w tamtym roku miałam naklejki, a w tym roku mam biustonosz, który nie jest strapless, po prostu schowałam ramionczka i ogólnie trochę dziwnie na mnie leży, ale dobra będzie. Tak wyglądam, do tego będą jeszcze szpilki brązowe, o przepraszam, <laughs> i prawdopodobnie albo płaszcz, albo jakaś kurde kurtka duża, bo jest 12 stopni na polu. Perfum of the day to będzie nowy perfum, który dostałam na 18 od mojego chłopaka. Jeszcze się nie dowiedziałam, jaki to jest zapach, wiem po prostu, że nie pachnie jak toaleta, jak moim zdaniem wszystkie arabskie perfumy. Insignia Ghouls, non stop to czytam jako GS, to nie jest GS, to jest Ghouls. Może to jest jakaś taka dupe? Ale pachnie ładnie, tak słodko, ale też tak troszeczkę tak intensywnie. Nie oszukujmy siebie. Psikam dużo. Sorry, not sorry. I tutaj jeszcze mam coś takiego, gdzie mam też troszeczkę perfumu, żebym też się psiknęła. I jeszcze szybko muszę wam pokazać moje koty, bo ktoś się ostatnio mnie zapytał, co się stało z twoim drugim kotem. Nic. Tutaj mamy pierwszego, znaczy tak naprawdę to jest drugi kot. Tutaj mamy Blue. Siema Blue, powiedz cześć. A tutaj mamy drugiego kota. Tak! Jest drugi kot, tak naprawdę to był pierwszy kot. Nagrywam Lili, bo wszyscy się mnie pytają, gdzie jest mój drugi kot. Bo ja ostatnio nie wrzucałam, tylko wrzucałam Blue. Przepraszam, Lili. Ty jesteś najpiękniejszą modelką na całym świecie. Przyszło nasze jedzonko! Uuu. To jest Long Island Iced Tea. Miałam jednego takiego, później miałam Blue Lagoon, a teraz znowu mam Blue Island Iced Tea. A moja koleżanka idzie po Sex on the Beach. Sex on the what? Update dla was. Miałam mega problem z nagrywaniem, jak byłam w tym barze, bo A, albo muzyka była za głośna, B, aparat w ogóle nie chce mi nagrywać, ja nie wiem, co się dzieje, albo C, po prostu było mega głośno i nie było mnie słychać, ale nagrywałam dosłownie tyle, ile mogłam. Mam nadzieję, że wszystkie klipy się pokażą. Ja teraz idę do domu sama i w sumie <laughs> nikt mi zawsze nie pozwala chodzić sama do domu i ja to rozumiem, dlatego że wiecie, no, świat to jest niestety smutne miejsce dla kobiet. Nie mówię tylko, że dla kobiet, ale też dla mężczyzn, ale idę do domu.
I po prostu zawsze mam albo chłopaka, albo tatę, albo koleżankę, albo mamę koleżanki, więc pierwszy raz idę z takiego dystansu sama do domu. Jak na razie jest git, <laughs> będę update'owała, ale po prostu jestem bardzo wdzięczna, że mam takie osoby w moim życiu, które zawsze jakby obchodzi ich po prostu moje bezpieczeństwo. Ja wam będę mówiła teraz dobranoc, leżę już w łóżeczku. Powiem wam, że wracanie do domu w szpilkach, znaczy ja miałam kitten heels, to nie naprawdę szpilki, ale to jest <laughs> trudna robota, słuchajcie. Ja mówię wam dobranoc, widzimy się w następnym filmie.